Jak zwykle moi znajomi ordynarne żarty tutaj wyprawiają, nie rozumiem zupełnie tego poczucia humoru, jest kompletnie według mnie jakby nietrafione, ale to oczywiście myślę, że jak najbardziej powinniście zostawić pozytywny komentarz pod tym filmem. Zobaczymy sobie zaraz, co tutaj wypadnie. Dzień dobry! Dzień dobry! Mamy to!
O, panie złoty!
Ze StatTrakiem, kurwa! Ze StatTrakiem!
Kurwa, jesteś moim Bogiem! Brawo, Rud! Brawo, Rud!
Jaka jakość? Factory New, kurwa! Zajebiście!
Jebany ma milion wyświetleń! Mam milion wyświetleń na darmo! Brawo, Rud!
Dobra, Bartek, kluczyk. 1 do 9.
Czwarty.
Czwarty kluczyk leci i skrzyneczka ósma, czyli
8.
Ósmym.
ósma, przedostatnia. Ja bym chciał tego USP mimo wszystko, jest zajebisty, strasznie.
Kurwa, kosa! Ja pierdolę!
Jest! Analny zatykacz
O
Yeah!
jest nasz.
Boże, jakie to jest gówno!
Zajebiście! Kurwa! No ale kosa!
To się trafiło.
Boże.
Ja pierdolę!
Dobra.
A ja mamy nową kosę, czekaj.
Kurwa!
Po ile ona chodzi tak właściwie?
Lekko używana, uwaga.
A.
Ile? Ja w ogóle, kurwa, jakie to gówniane jest. Ile to kosztuje?
Chujowe, ale czekaj, bo cena.
O, w dupę.
O kurwa, zajebiście!
Ile? 360 euro?
Ja pierdolę.
Bo to wszystko są z dzisiaj, ale zobacz. Ale dobra cena.
Sprzedawaj, kurwa, od razu, sprzedawaj.
Ja ją sprzedaję od razu za 360, ty. Ja ją sprzedaję, pierdolę. <laughs> Od razu i ja ją wystawiam.
Ciao.
Aha, będę musiał ją wystawić z laptopa.
A.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo popędasz. Jeszcze raz.
Nie, bo z laptopa prawdopodobnie będę musiał ją wystawić, ale mimo wszystko... Tak!
Poszło.
Poszło, dobra.
Za 360 od razu, nie?
To się zwrócił.
Także,
Zwróciło się.
Wróciło, no.
słuchajcie, sprzedaję ją dlatego, ponieważ kosa dopiero wyszła, a one będą gówno warte później.
Mhm.
Także lecimy.
Chujowe są w ogóle.
Kurwa, kto powiedział to? Chłopaki, jesteście zajebiści.
Ale co?
No ja.
Żółwiczki.
Ale my...
Mega.
Mówię. Kosa, come on. Teraz się uda. Na pewno nie jestem jakimś pro playerem, tak? Ale koleś No nie no, no. <laughs> Nie mogę narzekać, no ale bez jaj, no. Tajga, tajga.
Taiga. Nie no, fajnie, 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 fajnie bardzo. Panie Gaben, bardzo dziękuję za kosę. Jest pan naprawdę miły. Przetestowane w boju. Zobaczmy, ile kosztują. Uwaga. Zobaczmy, jak pan Gabe Newell jest litościwy wobec swoich 75 euro. Super, panie Gaben, bardzo dziękujemy za nożyki.
I otwieramy ostatnią skrzynkę, zobaczmy, co nam tu da. Jest! Jest! <laughs> Że prawie udusiłem z radości. Golden Koi. O Jezu, jaki śliczny. Już mi się podoba. Już mi się podoba. Jaka ładna emeczka. I podejrzewam, że fabrycznie nowa. Tak podejrzewam. Lekko używana, ale i tak jest śliczna. Jaka śliczna. Jaka piękna. No i to mi się podoba. No coś ślicznego naprawdę. Jeszcze nawet takiej na rynku nie ma. Łojo pierdolę. O ja pierdolę, nawet jeszcze takiej na rynku nie ma. No to jesteśmy zarobieni. Że znacie, no. Niech każdy zacytuje swój ulubiony kawałek piosenki tam. Nie. O! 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 Factory New. Dawaj Factory New. Bez StatTraku. Obśrupany? Nie jest. Nie jest. Nie widzę tutaj stopnia obśrupania zaawansowanego. Czekajcie, bo już się tutaj, czekajcie, muszę ogarnąć wzwód najnowszych. I chuj, przetestowany w boju. Ale i tak jest ładny. Patrzcie, jaki śliczny. No. Co uważacie za godne? O, jest! Jest, kurwa, jest! Kill confirmed! O, jaki on jest śliczny! Jaki ty jesteś śliczny! Oluju! Oluju, jaki on jest śliczny! Ja nie dostrzegałem tutaj tej czaszki. Tej czaszki. Jaki ty jesteś śliczny! Oluju!
Dobra, oficjalnie mamy już wszystkie skiny z tej skrzynki. Dropnąłem wszystkie skiny poza nożem. Zostały nam cztery skrzynki, żeby trafić nóż, żeby można powiedzieć, że dosadnie rozdziewiczyliśmy tą skrzynkę. Można tak powiedzieć. Tutaj są... O! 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 Jest! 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 Zatrzymaj się! Trzymaj! O, Luju, to już nawet... O, tu, ja, tu... Czekaj. Penisa nie umiemy. Czekajcie. Uuu. Czekajcie, muszę zasłonić penisa jeszcze raz. Factory New wyczuwam. Wyczułam w chuj Factory New.
Widzieliście, kurwa, tak blisko akacza. Stój, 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 stój! Mam to, mam to! Kurwa, mam! Wiedziałem, że się uda, wiedziałem, że się uda! Jaka kurwa piękna! Wiedziałem, że trzeba dokupić, wiedziałem! Rozjebałem w StatTraku, chyba Factory New! Chyba Factory New! Ślady używania? Niemożliwe! Niemożliwe, czekajcie! Wyposażenie jeszcze raz. Pokaż. Jak ślady używania? Gdzie ona jest, kurwa? Gdzie ona ma ślady używania? Niemożliwe, że ma ślady używania. Załaduj jeszcze raz ekwipunek. A ile kosztujesz na rynku? 135 eurasków. A co nie wystawia, jak wystawię? Nie, za 111, ty kurwo, kto tak nisko wystawił? Śmiecie. No ale i tak, kurde, tyle do przodu. No w końcu się coś udało trafić.
To jest pierwszy różowy.
Okej, nie wiem, czy ja się czuję na siłach, kurde, aż tyle skrzynek otwierać. Powinien tam jedną, dwie. Cała przyjemność, wiesz.
Ale dwa różowe skiny w jednym openingu też jest naprawdę dobrze. O jest! Kurde, nice! Skin confirmed! Nie no, Rocky, nie, naprawdę. Stary, wracasz do domu i robisz opening. To jest, kurde, najładniejszy USP, jaki jest.
Jasne.
Minimal wear jeszcze, czekaj, zaraz ci powiem, ile to kosztuje teraz w tym momencie. Nice. Nie no, to był jednak dobry motyw, ci powiem.
Widzisz, mam progres.
No, jest dobrze. 91 euro to kosztuje.
Które są w sumie dość słabe.
Ładne bereciki, ale mało warte. Ale berety są ładne. O, jej, oj, oj, oje!
O, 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 no proszę!
No proszę!
Jest złoty zwój.
No.
Kurde, Patryk.
No widziałeś?
To by się... Ej, pierwszy raz widzę, żeby tobie jakiś czerwony skin chyba poleciał, nie?
No. No drugi raz w życiu chyba mi poleciał.
Czerwony skin?
Tak.
<laughs> No to ładnie, ty, jaka była ładna jakość, ty.
Tylko szkoda, że na twoim openingu.
Nie no, wytestowane w boju, kurde, ale to jest ładny skin, ci powiem.
Szkoda, że nie jest.
Nie, no to jednak wiedziałem, co robię, cholera. Wcześniej zaprosiłem Roka, to Rok mi dropnął Kill Confirmed, teraz tutaj Patryk i złoty zwój. To ja nie, no to już powiem ci, że to już.